Hejka, witajcie na nowym filmie. Dzisiaj kolejne denko. Zaczniemy sobie od szamponu do włosów, który używa mój mąż najczęściej, ponieważ przelewa sobie z małej butelki do takiej większej z pompką. Ja również czasami używam tego szamponu, a chodzi tutaj o Head & Shoulders Apple Fresh. Ja ten szampon lubię za zapach, za konsystencję i za łatwość spieniania go, a także do tego, że na przykład bardzo fajnie się go spłukuje, nie ma z tym problemu. Ten szampon już jest ze mną długo, długo. Mój mąż go używa też już długo. I to jest jedyny taki słuszny, który się nigdy nie zmienia, którego używamy non-stop. To znaczy tak, on używa non-stop, a ja używam go sobie raz kiedyś, ale no, ten zapach zielonego jabłuszka jest rewelacyjny, odświeżający, pobudzający, naprawdę fajny. Więc to jest pierwszy taki produkt, który jest zużywany na bieżąco. Ta butelka ma 400 ml. Jeżeli traficie na tą dużą z pompką, bierzcie bez zastanowienia i sobie dolewajcie, zmieniajcie, bo to jest super sprawa, naprawdę. Bardzo, bardzo fajny. Bardzo lubimy ten szampon. On ani nie wysusza głowy, ani nic się z nim nie dzieje. Jest naprawdę fajny. Kolejną rzeczą, którą zużyliśmy, jest żel pod prysznic. Kolejny od Nacomi, bo już mieliśmy tą wersję jagodową. Teraz jest Orange Papaya. To jest żel pod prysznic prebiotyczny, z prebiotykami. Ładnie pachnie, tak owocowo, soczyście, można tak to powiedzieć. Fajnie się go można odkręcić, otworzyć, naprawdę kto jak woli. Jest taki owocowy, faktycznie dobry na lato, ale nie tylko. Fajna jest skóra po nim, to znaczy taka odżywiona, nie jest wysuszona. Mam wrażenie, że po tym żelu wcale nie muszę jakoś nakładać jakiegoś balsamu, ponieważ po prostu jakby wzmacnia mi tą skórę. Można tutaj, właśnie czytam, co tu napisali. Energetyzujący żel pod prysznic w delikatny sposób oczyszcza, nawilża, pobudza do odnowy. Wzbogacony o prebiotyk pomaga wzmacniać barierę ochronną i odbudowuje naturalną mikroflorę bakteryjną.
Faktycznie jest uczucie, że po wykąpaniu się, po umyciu tym żelem, czujemy, że ta skóra wcale nie jest wysuszona, ona jest odżywiona. No, zapachy są różne, bo mamy naprawdę do wyboru kilka różnych i ja miałam jak na razie dwa. Miałam ten jagodowy, jak i również ten orange papaya. Jeden i drugi był w porządku, ale no zapachowo nie zachwycił mnie jakoś tak mocno, ale naprawdę zachwycił mnie pod względem składu, pod względem tego, jak faktycznie odżywia skórę. Więc daję dużą łapkę. Bardzo fajny jest ten żel. Kolejnym żelem, który z kolei tutaj bardzo bym polecała, zapach, a konsystencja również jest w porządku. Tutaj mamy żel od Nivea Lemongrass and Oil. On pięknie wygląda, bo on teraz jest pusty, ale jeżeli mamy go pełny, to on jest zielony w środku, ma takie żółte kuleczki. Może tu jeszcze gdzieś dostrzeżecie te kuleczki. Może coś tam będzie widać. Tak, coś tu widać. Takie kuleczki żółciutkie, malutkie. I one właściwie pękają podczas mycia. Tam w środku jest ten olejek. Ten zapach jest tak soczysty, energetyzujący, pobudzający. Jeżeli bierzecie prysznic rano, to gwarantuję Wam, że Was obudzi, bo to jest taki żel pod prysznic, który jest idealny na lato. Jeżeli potrzebujemy odświeżenia, jakiegoś takiego pobudzenia, to jest idealny zapach na lato. Ja do niego lubię właśnie wracać latem. Jak zbliża się właśnie już wiosna, ja kupuję sobie czasem 2-3 opakowania. Wiem, że jeszcze jest ten niebieski z takim kwiatkiem manoi chyba, ale najbardziej mi odpowiada właśnie ten. Ja ten żel kocham. Jest jeszcze jeden taki żel, ale on już jest Adidas. Taki niebieski, on też jest odświeżający bardzo, ale ten pięknie wygląda. Te kapsułeczki mini, <laughs> mikroskopijne też bardzo fajnie. Wiecie, że ja przykuwam uwagę również do opakowań. Uwierzcie mi, że to opakowanie, tylko się nie śmiejcie, ono tutaj, tą część, białą część, ma taką połyskującą, taką perłową. To nie jest typowy plastikowy, biały element, to jest taki biało-perłowy, piękny. Naprawdę zwracam uwagę na takie detale. Ja uwielbiam, jak coś jest bardzo dopracowane. Mi się bardzo podoba to opakowanie. I to, jak ktoś to w ogóle wszystko wymyślił. I kształtem, i tym, jak się to otwiera, i kolorystycznie, i naprawdę teraz nawet jak patrzę, tego może tak nie widać. Tutaj może nie widać. Nie wiem, czy Wy to zauważycie.
Ale faktycznie ta nakrętka tutaj, to opakowanie jest biało-perłowe. Piękne. Tak, ja się zachwycam takimi rzeczami, nie? Bo zarówno jak na przykład u mnie na umywalce, na szafce, gdziekolwiek, zawsze produkt musi stać frontem, żebym ja widziała ten przód tego kosmetyku, a nie tak napisami. Bo wychodzę z założenia, że ktoś pracował nad tym, aby to pięknie wyglądało, aby się ładnie prezentowało, aby zachęcało do zakupu. I faktycznie podobają mi się. Tutaj nawet ta grafika, ktoś, kto projektował, kto to wszystko tutaj tworzył, gratulacje. Naprawdę piękne to wszystko jest, opakowanie również. Naprawdę, słuchajcie, jak teraz stoi, to ta część jest perłowa. To nie jest czysty biały, to jest po prostu perłowy kolorek. Genialne, no piękne. Kolejna rzecz, tylko pozwólcie się napiję, bo się nagadałam. Zachwycam się po prostu tym Nivea, tym żelem. Mam tutaj płyn micelarny z olejkiem od Garniera. I mam tutaj olejek ekstrakt z bławatka. Tak, ja właśnie ten z bławatkiem lubię najbardziej. Butla potężna, 400 ml, starczy Wam na mega długo. Wiem, że są jeszcze wersje tam, ta żółta pierwsza, która była, też ich miałam mnóstwo. U mnie stoi teraz w łazience miniaturka tej z żółtej, ale no to jest produkt, który nie podrażnia, nie wysusza. Nie wiem, czy nie wysusza, no trzeba by było jednak mimo wszystko sobie tą pielęgnację wdrożyć, bo jednak jak na przykład zmyję sobie usta, to gdzieś tam mam wrażenie, że faktycznie trochę za suche, ale nie podrażnia, bardzo ładnie domywa, oczy szczególnie sobie zmywam, wszystko ładnie ściąga z buzi, pięknie. Można by to było zrobić tylko tym jednym garnierkiem, ale używam jeszcze innych produktów do umycia buzi, ale naprawdę usuwa makijaż perfekcyjnie. No i naprawdę mega długo Wam starczy i wersja kto jaką woli. Ja na przykład lubię właśnie tą niebieską, po prostu pięknie wygląda. Bławatek, mam wrażenie, że po prostu tu pielęgnuje mi te rzęsy przy tym. No i faktycznie chyba tak jest. Ładna butla, fajnie się ją po prostu transportuje również, bo nic tutaj nie wycieka i jest naprawdę wygodnie. Trochę to takie jest sztywne, ale to takie musi być.
No, nie wiem, co jeszcze o tym powiedzieć. Po prostu zawsze go używam od wielu, wielu lat i to jest dla mnie numer jeden, jeśli chodzi o zmywanie oczu. Najbardziej lubię tym zmywać oczy, bo nic nie szczypie, nic się z tym nie dzieje. Jest dwufazowy, fajnie się miesza. Ładnie to wszystko wygląda i myślę, że jak dla mnie najlepszy produkt do zmywania makijażu z oczu. Naprawdę. Czy z ust, bo on jest po prostu delikatny. Więc naprawdę bardzo lubię. Kolejny tutaj produkt to jest krem od basiclab. Prebiotyczny krem wyciszający. Mam tutaj, to jest ta wersja ciemnozielona. Ja ten krem używałam na moje problemy skórne właśnie pod brodą, szczególnie na noc nakładałam. Działa rewelacyjnie. Z tym, że zapach tego kremu niekoniecznie. Mąż mówi właśnie, że on śmierdzi nawet. Ale szczerze mówiąc, działa dobrze, więc nie przeszkadza mi ten zapach aż tak. Naprawdę działa bardzo dobrze. Różne opinie już słyszałam. Nawet ostatnio koleżanki się pytałam, ona nie była zachwycona tym kremem. Ale właśnie o to chodzi, że każdy potrzebuje czego innego. Ja naprawdę na te trudniejsze obszary, czyli tu właśnie pod brodą, gdzie mam najwięcej tego problemu, to najbardziej mi to odpowiadało, bardzo fajnie on sobie z tym wszystkim radził. A teraz mam właśnie ceramidowy i on już mi tak się nie zachwyca. Ale jeszcze wracając do opakowania. W opakowaniu typu airless nic się nie kurzy, nie trzeba wydobywać tego paluchem, szpatułką, czymkolwiek. Więc ja wyciskałam sobie zawsze jedną pompkę na dłoń, dozowało mi zawsze taką samą ilość i byłam zachwycona. Więc te opakowania typu airless naprawdę są genialne. Krem swoje kosztuje, ale uważam, że i tak warto. Na dosyć długo go miałam, pomimo że i tak po jednej pompce brałam. Uważam, że warto po prostu sobie pomóc. Jeżeli macie taką tendencję jak ja, przy mojej niedoczynności tarczycy, niestety bardzo dużo mam problemów skórnych, a ten krem sobie z tym po prostu radził. Być może teraz odbudowanie tej mojej bariery hydrolipidowej będzie znacznie łatwiejsze. Teraz mam ceramidowy krem aktualnie, więc no zobaczymy, jak to będzie szło, ale uważam go za świetny produkt.
Kolejny, już przedostatni produkt to jest maska do ciała, nocna maska. Tutaj mamy lawenda róża, odżywcza regenerująca maska, która jest nakładana na noc w takiej grubszej warstwie, po to, żeby się wszystko ładnie wchłonęło i odżywiło nam skórę. Poza tym, że fajnie odżywia skórę, to zostawia nam piękny blask, piękną poświatę. Myślę, że to ten kamień księżycowy, który był gdzieś tu pięknie zmielony, to nie jest efekt brokatu, to nie jest efekt rozświetlacza, to jest takie rozświetlenie, taki pyłek, no nie wiem, jak to nazwać. Naprawdę skóra jest wtedy po tym kremie taka jędrna, ładnie wyglądająca, zdrowo, promieniście. Naprawdę pięknie to wygląda na skórze. Zapach, jeśli chodzi o mnie, Fluff ma bardzo dużo zapachów owocowych, słodkich, jakichś takich czekoladowych i tak dalej. Fajna sprawa, ja bardzo lubię takie tematy, ale do kąpieli. A na ciało, czy po prostu do kremowania się, wolałam właśnie kwiatowe i wybrałam właśnie dlatego lawendę różę. I tutaj niestety się troszeczkę rozczarowałam, bo zabrakło mi tej róży. Lawendę czuć bardzo mocno, ale róży mi tutaj trochę zabrakło, więc bardzo byłabym szczęśliwa, gdyby Fluff zrobiło coś dla fanów bardziej takich kwiatowych zapachów, czyli właśnie więcej róży, może mniej lawendy, może jakaś piwonia, coś tego typu. Bo ogólnie produkt jak dla mnie to jest rewelacja, tylko ten zapach no nie do końca jednak jeszcze. Potrzebowałabym więcej kwiatowego, typowo różanego nawet zapachu niż tej lawendy. Ona jest troszeczkę taka dusząca. Zdecydowanie opakowanie jest przepiękne, ten gradient, to wszystko, te kolory, w ogóle ktoś, kto tworzy te opakowania z Fluff, to jest mistrzem. To jest piękne, to jest naprawdę piękne. Minusem dla mnie jest to ta zakrętka tutaj, ponieważ odkręcamy produkt, wyciskamy i szybko musimy gdzieś postawić i to się wszystko przewraca. Zdecydowanie lepiej byłoby, gdyby było to zamykane, ale stojące w taki sam sposób, żeby wszystko ładnie spłynęło na dół. Mimo wszystko bardzo Wam polecam, jeżeli lubicie, kupcie sobie. Skóra naprawdę pięknie wygląda po tej masce do ciała. I fajnie odżywia, naprawdę.
I już ostatnia rzecz. Uff. <laughs> Mam tutaj konturówkę Make a Shape od Eveline Automatic Lip Liner. To już jest staroć, słuchajcie. To jest Milk Candy. Ja dostałam to kiedyś w tym boksiku, który się tam zamawia dodatkowo. I ta konturóweczka typowo nudziakowo-brązowa solo mi nie pasowała. Jeżeli używałam na to błyszczyk, to było przepięknie. Bardzo lubiłam do tego wracać, ale sam kolor konturówki nie moja bajka. Wykręcana też nie moja bajka. Zdecydowanie bardziej lubię te, które się temperuje. Ja wiem, że to jest inaczej, bo więcej po prostu zostaje i tak dalej, się marnuje. Ale tu mi się zmarnowało dużo więcej, ponieważ ona mi z 3-4 razy pękła. Niestety nie. Jest fajna, malutka, precyzyjna, teoretycznie precyzyjna, bo jak temperuję, to on zawsze ostro, a tutaj nie umiałam sobie tą końcóweczką stąd natemperować. Jest taki dzyndzel do temperowania, ale no ja powiem szczerze, że no to jest rzecz, której nie polecę, bo jakoś niespecjalnie mi ona leży. Ale każdy ma inny gust, każdy lubi co innego, więc no otwarcie mówię, że to mi nie pasowało. Co nie znaczy, że jest złe. Każdy lubi co innego, tak? Ale mi ona nie odpowiadała. I to będzie na tyle. Na razie to było tyle produktów, które zużyłam. Gdzieś mam kilka, które mi się kończą, ale jeszcze nie skończyły, więc jeszcze jedną w sumie mogę rzecz pokazać, bo będę ją chciała przerobić. <laughs> Mam tutaj jeszcze puder od Lovely. Puder bananowy. I on pięknie pachnie. Opakowanie znowu tutaj na plus, bardzo mi się podoba, jest zamykane na magnesik, nic się nie wysypuje, jest kartonowe, wygodne, piękne, w ogóle można ile zachwalać opakowania. Ja naprawdę bardzo, bardzo patrzę na to, jak jest produkt spakowany i jak on nam się, jak się go stosuje, jak się go używa. Tutaj, jak widzicie, już mam takie denko i ja będę chciała go skruszyć i go sobie jeszcze mieć, po prostu użyć do końca. No ale już pokazuję, bo już w takiej wersji go nie zobaczycie. Fajną formą jest po prostu to, że on bardzo łatwo się nabiera, bardzo ładnie pachnie i ja go nakładam na pędzel, to się nic nie sypie i sobie po prostu pyk, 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 nie?
On nie jest taki widoczny na ciele, na buzi, nic się z nim nie dzieje, jest trwały i ładnie pachnie i w ogóle mogę naprawdę zachwalać go bardzo długo. Wiem, że są jeszcze bronzery z tej serii, też kiedyś miałam i też mi się bardzo podobał. Jest delikatny wtedy bronzer. A tutaj mamy puder, który moim zdaniem jest wyjątkowy, bo nic się nie sypie, nic się z nim nie dzieje, nie trzeba tam sprzątać. On co prawda może mieć delikatny osyp, ale tu się nigdy nic nie dzieje. Ja go sobie tak po prostu maczam, ten pędzel, i tu się nic nie dzieje, nic się nie kruszy. Na pędzlu oczywiście jest produkt, ale też nie daje jakiegoś żółtego tonu czy coś takiego. Naprawdę ładnie wygląda i fajnie się go stosuje. Mogę naprawdę zachwalać, bo mało jest kosmetyków, które ja naprawdę lubię, a ja jestem, uwierzcie mi, wybredną osobą i mówię Wam 100% szczerze, jak jest. Więc otwarcie mówię, co mi pasuje, a co nie. Więc szampon tak, to ten zapach, zakochacie się w tym zapachu, naprawdę. Tutaj z kolei konsystencja, w sensie ciało, jak się tym żelem umyjemy, to ono jest mięciutkie, odżywione, naprawdę fajne. Tutaj też, ale tu nie jest taki sam efekt. Tutaj te perełki dużo robią, ale ten zapach musicie kupić, musicie spróbować sobie ten Nivea Lemongrass, bo on jest piękny. Jeśli chodzi o ten balsam, to już mówiłam. Fajny, piękny pyłek zostawia poświatę, ale ten zapach nie do końca, bo mi tam brakuje czegoś. Tu z kolei zapach jest nie za ładny, ale skuteczny krem bardzo. No i Garnier. Tutaj nie wiem, co powiedzieć o zapachu, bo on chyba nie pachnie, a jeśli pachnie, to tak ani nie drażniąco, ani nic, ale skuteczność bardzo na plus. Konturówka dla mnie 3 razy na nie, chociaż z błyszczykiem naprawdę byłaby ok, więc tutaj też. No i ten puder, który ma i zapach, i sam produkt jest <laughs> naprawdę bardzo fajny. Dobrze, nagadałam się to wszystko. Dziękuję za oglądanie. Napiszcie w komentarzu, jakich Wy używacie kosmetyków, co Wam się pokończyło, co lubicie, co nie. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie robicie i do usłyszenia następnym razem. Pa, pa!